Szarobura w pole karne, piłka troszkę zamieszania, ona wgrana, wstrzelona i wybita przez bramkarza, ależ interwencja Marcina Kaczmarczyka. Teraz dalekie podanie do Gerstensteina, ależ on jest szybki, Łukasz Gerstenstein już w polu karnym, Gery, Gery, Gerstenstein na prawą nogę, strzał, bra...
Przecież nie jest ciebie znowu takie coś. Nie od razu, miły, nie od razu, nie od razu.
Próba wys...
No i tam fajnie, że we wtorek znalazłem sobie w tym hotelu jacuzzi i, i, i saunę, więc wykorzystałem na maksa i to od razu mi
Kaczmarczykiem. Dobrze interweniuje jednak golkiper. Brawo za decyzję. Dobra akcja naszego.